3. Teraz pocieramy te tkanki między sobą. Raz. I jeśli jest gdzieś twardość, zmarszczki, ugniecienie, jakieś przyklejanie, zostańcie tam dłużej. Zwykle tutaj jest takie przyklejanie. Zobaczcie. Ja takich nie mam dużych, a u niektórych będzie tutaj przyklejenie. Jego trzeba tak popocierać między sobą. Druga linia. Tutaj modiolus. Pierwszy raz pocieramy w długości. Tutaj przyklejanie od żwacza. 3. Dobrze. I trzecia linia. Ostrożnie, nie naciągajcie dużo tkanki na dole.